Cześć, jestem Dorota. Przyjechałam w tym roku na misję do Meksyku, w La Mora, w Wielkim Tygodniu. Zostałam zaproszona przez ojca Wawrzyńca. Jestem ogromnie wdzięczna, bo od początku widzę prowadzenie Pana Boga, który chciał, żebym była tutaj. Był to dla mnie przepiękny czas spotkań z ludźmi, spotkań z Panem Bogiem, z Jego ogromną miłością. I chciałam powiedzieć, że dla Boga nie ma nic niemożliwego. On spełnia każde nasze pragnienia, jeśli tylko pozwolimy Mu działać, jeśli się oddamy Jemu całkowicie, On nas będzie prowadził i to prowadzenie szczególnie w tym czasie ogromnie, ogromnie czułam i bardzo dziękuję za tą możliwość. Zapraszam wszystkich. Jest to niepowtarzalny czas. Trzymajcie się.